Siemanko widzowie, ja jestem Kostek2, to kolejny odcinek z Forza Horizon 4. Dzisiaj będziemy grać w Eliminatora. I właśnie może uda nam się wygrać. Mi się uda wygrać w sumie. Właśnie, i więc dobra, będziemy właśnie już zaczynać. Znaleziono mi sesję, no tam ileś graczy nie patrzyłem aktualnie, właśnie. Okej, wybieram Mini Coopera właśnie. Tu i ten, no. Pokazało, że mam nie resetować pozycję pojazdu, nie wiem dlaczego. Po co mi takie coś? I co będzie mi to tak przez cały wyścig teraz, tak? Fajnie. I teraz mi jakąś pozycję pojazdu mi chce, no, resetować. Nie mam zamiaru nic resetować. Mam do jazdy dowolnej wrócić. No nie wrócę już. Jak nie skończę wyścigu. Aby to w eliminatorze, no. Znikło. Nie, nie znikło. Okej. To spoko. Są jakieś dropy? Nie widzę. Jakiś ziomek to jest, dobra. A z ziomeczkiem mam się ścigać, no dobra. To ktoś to chyba będzie wyzwany na pojedynek, jak coś czuję. Nie wiem, czy ja mam tam jechać do niego, czy nie. Dobra, to pierdzielę, bo on już tam jest przy tym dropie. No to niech on sobie jedzie w swoją stronę. Dobra, to akceptuję to w sumie. Kurde, fajnie mi ten, co, no, cofnęło mnie. Okej, mapa już się zmniejsza. Co on mnie teraz gonić będzie? Nie no, jaki gościu, nie? Zabrał sobie dropa, którego mi zabrał. I ten, jeszcze mnie goni teraz. I ten gracz jest ciągle blisko, ta strzałka powinna już zniknąć. Jakby się ode mnie oddalał. Bo on jedzie za mną. Jak ta strzałka nie znika. Dobra, niech on mnie goni, spokojnie. Ja tam jakiegoś dropa znajdę i zaraz też go... No kurde, i od drugiej strony jedzie. Jakiś gościu jeszcze. 42 graczy jest w sumie, no w sumie. Dużo ich tu jest. Ktoś ma raptora jakiegoś. Ja nie zwróciłem. No ile ich tu jest? Ja co, on będzie mnie teraz... Weźmie mnie od drugiej strony, tak? A wolny ten gościu jakiś jest. Będzie tu skręcał? Nie. Jedzie prosto. Dobra, to jest jakiś gościu dobry. A ma chyba, że on chciał mój pojazd zobaczyć. To ja pojadę drogą gościa. Właśnie zawracam tam. Że mi ta strzałka jego nie znika. A ten gościu, który mnie goni, dalej mnie goni, bo ta strzałka jeszcze nie znikła. A ten drugi gościu przestał mnie gonić. No. Jakieś dropy to są? Gościu tędy przejechał, no przejeżdżał przed chwilą, w sumie może nie ma. Kurde! O, to... Nie, nope. Ty nie bierzesz mnie na wyzwanie. Ja, jednak mnie wziął, dobra. Kurde, niedobrze. Czemu nie mógł tam tego Coopera, który właśnie przejechał? Nie wziąć. Przegrał, bo chłop ma lepszy level, nie?
Nie no, ja wygrałem z czwartym levelem, nie wierzę w to, po prostu. Nie no, dobra, ja potrafię z ósmym wygrać. Jakby. Ja potrafię wygrać z ósmym, więc w sumie dobra. Subaru, biorę jego Subaru, dobra. On miał Subaru i przegrał ze mną. Toyota Supra.
Subaru 4 no.
Nie, Supry nie biorę, bo ona ma na tył napęd. Ja podziękuję, Supry nie biorę. Oni zaraz kończą wyścig. Nie no, ale gość musiał być kurde załamany, nie? Że przegrał z pierwszym levelem. A miał lepsze auto ode mnie. Czwarty level miał, a pierwszy. Ja miałem początkowe auto, a on miał czwarty level. A żeby czwarty level znaleźć, to i tak jest już wyzwanie. Więc chłop musiał być załamany na pewno. Nope. Szósty level oczywiście, że biorę. Audi RS4. No nie wiem. Ale dobra, to szósty level to powinno być lepsze od Subaru. No chyba tak. To już z Aventadorem mogę mieć jakieś szanse. Tak mi się wydaje. Ale i tak na autostradzie wolę nie jeździć. Bo nawet nie wiem. To się zaraz dużo graczy pojawi na tej mapie. Tam gdzie te strzałeczki są. Ty, co za gościu? To jest drugi level. O kurde. Jest jeszcze jakiś mocny. Aventador, dobra. To elo. Żegnam Aventadora pana. Okej. No i co? My goni mnie? Nie, to jakieś gówno jest, a nie Aventador. Co to za gówno jest? Porsche? Cayenne. Chyba. Mogłem się zatrzymać, ale wolę nie. Co to za gówno jest, ja się pytam. To jest kurde szósty level, dobra, to biorę go. Alfa Stelvio. Magiczny, kurde. Strefa mnie bije. Halo. Ty poproszę za strefę. Już. Ty, bo ja tą strefę muszę gonić teraz. Alfa Romeo C, dobra, to biorę tą Alfę, nie wiem. Mogę to zachować, ale tylko albo Alfa, albo Alfę mogę wziąć. Co to jest za gówno? Ja to mam na 4 napęd, dobra. Co to jest za gówno teraz tutaj? Jakieś duże. Jakieś duże i małe. No dobra, po co ja to robię w ogóle, nie? On mnie nie wziął na pojedynek, nie? Nie, on ucieka ode mnie. On się boi mnie. On się mnie boi. Jakiś gość 9. levelu się mnie boi. Co to jest? Dobra, wziąłem. Wziąłem Volvo F60. Gdzie? Tam. Tam, dobra, jest 800 metrów. Wziąłem Volvo. Tylko te Volvo może ze mną wygrać. To jest niedobre. Niedobry.
Dobra, pokonałem jakiegoś gościa. Dobra, już się skończyły. No, Mercedes jakiś AMG, LSS. Co to jest? A to ten, to gówno jest, okej. To policyjne gówno. No dobra, to mogę z tym Aventadorem się już ścigać. Nie ma problemu. A nie, już nie mogę. Wyścig finałowy. Ja jadę za graczami w sumie. Gdzie? Tam? Rozwalił się? Ja zaliczyłem wyścig teraz. Co, pierwsze miejsce niby? Trzecie miejsce, kurde. Ale z 403. Trzecie z 403 miejsce to jest dobre. W sumie nawet. W sumie dobrze mi nawet to wyszło. Bo trzecie miejsce jest nawet spoko. I to będziemy kończyć ten odcinek właśnie powoli. I więc co, to było na tyle z tego odcinka. Pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górze, komentarzu, udostępnieniu i na razie.